O, ognisko mi okradają. Zabieraj to. Zabieraj te drzewo, no. <laughs> Za ciężkie. Dziadek, za ciężkie dla ciebie. Chodź po brzuszku podrapię, chodź. Chodź podrapię, no. Chodź podrapię po brzuszku, chodź. Chodź, dziadek, podrapię cię. Aresik, chodź, chodź. Chodź, podlapię. No, dawaj, dawaj, tu kładź się. Kładź się po brzusku, po brzusku. Nie gryź mnie, tylko po brzusku. <laughs> Chodź. Ach, radości. No chodź po brzuszku cię podrapię. Chodź. <laughs> No chodź po brzuszku, chodź, chodź. Chodź. No chodź, Aresik. Chodź, chodź. A, a, a. Po brzuszku, po brzuszku go. Po łóżku, o. Po łóżku. Po łóżku podrapać. O. O, o, o. Oszalał się dziadek. Oszalał się dziadek. Oszalał się dziadek. <laughs> O, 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 no. Dawaj na plecki. Nie, to nie. O, o. <laughs> Szaleju się najadł. O, o, o. Mówiłem, nie wynoś mi tego. Dawaj no. Puszczaj. Oto kurwa. Ognisko mi. Moje stare. Roznosić będą. Nie wolno. I. <laughs> Szaleju. Dobra. Dość.